Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Oto słowo Pańskie. Domykamy dzisiaj naszych rekolekcji, więc przypominam, że zaczynaliśmy od tego, by przyjrzeć się naszym sercom, co kryje się w moim sercu, na ile ono jest otwarte, jakie nurtują myśli w tych sercach naszych, na co jesteśmy gotowi, na co niegotowi, co myślimy, co przeżywamy. Starałem się to pokazać i w postaci Mojżesza, około 60-letniego, który był sfrustrowany pewnie i nie widział za wiele sensu, chodząc po pustyni z owcami jeszcze swojego teścia. I tam usłyszał to swoje imię, to wezwanie Pana Boga: Mojżeszu, Mojżeszu. Tak samo myśleliśmy, mówiliśmy o Syryjczyku Naamanie, który był trędowaty, który wcale właśnie nie miał tak łatwo przyjąć to uzdrowienie. Właśnie też takie swoje turbulencje, różne wewnętrzne rozterki przeżywał. Ale mieliśmy też wczoraj uroczystość zwiastowania, więc widzimy też, jak do Maryi Bóg przychodzi. Nie wszystko musi być pogmatwane w życiu, chociaż wiemy, że też życie Maryi potem nie było proste, chociaż cały czas wsłuchane w Boga, w Jego Słowo, rozeznające, rozważające w swoim sercu i pragnące pełnić wolę Bożą i kroczenie właśnie tą drogą wsłuchania, rozważania w sercu, jako drogą królewską doprowadziło ją do tego, że jest dzisiaj królową nieba i ziemi. Więc przez te wszystkie niuanse jakoś przechodziliśmy i dzisiaj na koniec też docieramy do takiego słowa, które mówi o prawie jako czymś ważnym, czymś, czego nie można pominąć. Bo my czasami mamy tendencję przeciwstawiać miłość prawu, właśnie to, co jest w naszym sercu, przeciwstawiać różnym prawom czy zasadom w tym świecie obowiązującym. I myślę, że po prostu trzeba nam takiej mądrości, żeby zobaczyć, że to nie jest przeciwko sobie. Jezus sam to mówi i sam to ukazuje w sobie samym, że jest miłością, a jednocześnie mówi, jak ważne jest zachowywanie prawa i że On sam jest wypełnieniem tego prawa. I czasami te rzeczy techniczne, nazwijmy to, te wszystkie zasady naszego życia, prawa dotyczące naszego życia zajmują nam dużo więcej czasu i przestrzeni jakoś w naszym życiu niż miłość. Ale tak po prostu jest w tym świecie. Pamiętam kiedyś ojca Joachima Badeniego, o którym tu już wspominałem, naszego dominikańskiego mistrza duchowego. Miał rekolekcję w jakimś klasztorze u sióstr. Jak przystało na hrabiego, powiedział, oczywiście to sióstr nie dotyczy, ale jeżeli chodzi o Ducha Świętego, który jest potrzebny w życiu chrześcijanina każdego, to jest ogień, to jest płomień, to jest żar, a często w klasztorze zostało już tylko centralne ogrzewanie. A od kaloryfera niczego nie zapalisz. Może miło, może ciepło, poukładane wszystko, ale od dawna już o nic nie chodzi. Nie ma życia. I to nie dotyczy tylko klasztorów, ale dotyczy naszych rodzin, naszych wspólnot, ale w pierwszym rzędzie dotyczy mnie samego, mnie samej. Czy jeszcze tam płomień jakiś jest, jakiś żar, coś, co ożywia? Czy tylko już poukładane wszystko według zasad i praw i tam wtedy już nic się nie rozpali? Ale jednocześnie, gdyby tylko był płomień, a nie było żadnych zasad i praw, to też to droga donikąd. Wybuchnęłoby, popaliłoby się i by zgasło. To też nie o to chodzi. Dlatego warto mieć taką mądrość w sobie poukładania różnych rzeczy, tak żeby przyjąć tę miłość, troszczyć się o to, patrzeć, tak jak mówiłem od początku, w swoje serce, czy tam jeszcze rzeczywiście jest miłość, jest ogień Ducha Świętego, jest taki sens, coś, co mnie rzeczywiście ożywia.
A jednocześnie jak patrzę, jak to się rozwija dalej, jak ta miłość działa w moim życiu. Może potrzeba to uporządkować. Tak czy inaczej na pewno potrzebujemy takiej mądrości, żeby to w życiu poukładać, bo to nie jest tylko na chwilę, ale życie chrześcijańskie to jest najczęściej droga długodystansowa. Przypomina mi się, jak kiedyś jeden włoski ksiądz dzielił się ze mną taką historią swojej rodziny. Akurat w tej rodzinie było chyba 3 kapłanów i siostra zakonna. Wszyscy byli misjonarzami za granicą, pracowali, ale mieli tatę niewierzącego. I tato nawrócił się dopiero w podeszłym wieku. Więc oni, będąc na misjach, dzwonili do mamy, jak tam u taty, jak to z tatą teraz wygląda. No i mama odpowiadała dzieciom. No, mówi, dużo modli się, ale ja nie widzę, żeby on był nawrócony. No i za jakieś parę miesięcy znów tam dzwonią i mówią, jak teraz jest z tatą? No dużo modli się. Ostatnio zaczął trochę wcześniej wstawać i nim pójdzie do pracy, bo miał taką małą firmę, to wcześniej idzie na mszę świętą. Ale ja nie widzę, żeby on był nawrócony. No i znów za jakiś tam czas dzwonią, mówią, a teraz? No dużo modli się, chodzi na tę mszę rano, ale ostatnio zaczął jeszcze tym wszystkim bezdomnym biedakom pomagać w miasteczku. Teraz to na pewno nie jest nawrócony, bo ja od tego mam tylko jeszcze więcej roboty. No i znów za ileś tam miesięcy dzwonią, a teraz? No i mama mówi, no teraz dużo modli się, chodzi na tę mszę rano, pomaga tym biedakom, ale ostatnio zaczął jeszcze trochę wcześniej wstawać i nim pójdzie do kościoła, sprząta w kuchni. Teraz to już nawrócony. No a te dzieci się śmieją, mówią, no ale jak mamo, że to przez to, że sprząta w kuchni jest nawrócony, to wcześniej był nienawrócony, teraz sprząta w kuchni, to jest nawrócony. Bez przesady. No. A mama odpowiedziała bardzo mądrze. Mówi tak, bo widzicie, przez to, że on zna Pana Jezusa, mnie jest lżej żyć. I jak tego słuchałem, to przyszła mi do głowy taka refleksja, że każdy z nas ma swoją drogę i na tej drodze nie można wszystkiego od razu osiągnąć. Tak pstryk, już wszystko umiem. Natomiast mogę być jak koziołek matołek, biegać po całym świecie, szukając tego, co jest bardzo blisko, czyli w moim sercu. Mogę biegać na modlitwy, na mszę świętą, nie wiem, jakieś uwielbienia, Bóg wie, co tam jeszcze wymyślać.
A zawsze gdzieś wraca to pytanie, a jak się mają moi najbliżsi z tym, że ja jestem wierzący czy wierząca? I myślę też, że są potrzebne te wszystkie etapy. Czyli najpierw jakaś modlitwa, muszę gdzieś się w tej modlitwie odnaleźć. Potem w mądrości, czyli w słuchaniu Słowa Bożego, właśnie na mszy świętej, czy gdzie indziej, że nabieram wiedzy też, która jest bardzo potrzebna do wiary. Potem właśnie pomoc innym, właśnie jakimś biedakom, bezdomnym, czy komu tam akurat. I dopiero potem jakoś do mnie dociera, że muszę też robić takie zwykłe, proste rzeczy. I że w tym się najwięcej okazuje. Nie? Ale tego nie da się zrobić tak pstryki już. Tylko muszę przejść kolejne jakieś etapy, kroki na mojej drodze, żeby dojrzewać, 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 żeby wszyscy, z kim mam do czynienia, również moi najbliżsi, doświadczali owoców Ducha Świętego. Czyli pokoju, radości, miłości, cierpliwości, łagodności. Czy to jest w moim życiu? Czy Duch Święty, którego przyjmuję, ten ogień, żar, wydaje owoce, a nie jest tylko płomieniem? Bardzo mi się to wydaje sensowne, nie? Że to w tej codzienności to się okazuje. Nie? Że mogę rzeczywiście doświadczać od moich najbliższych, że jest zmiana. Również dla mnie, przez to, że ktoś jest wierzący. Ja pamiętam, miałem taką grupę nawróconych kobiet, jak byłem w Łodzi przeorem. Nawróciły się, ja nazywałem je korpo dziewczyny. Takie, nie? Że rzeczywiście młode kobiety jakoś spotkały Pana Boga w swoim życiu, nawróciły się. Tylko tak jak w Łodzi bywa, no akurat w ich wypadku też tak było, że 90% ich mężów są agnostykami albo ateistami. Nie? I po jakimś czasie zorganizowaliśmy rekolekcje nie tylko dla nich, ale też dla ich rodzin, czyli również ci mężowie przyjechali, nie? No i jak pytałem na początku rekolekcji, a dlaczego przyjechałeś? Jesteś ateistą, <laughs> jesteś niewierzącym, agnostykiem, dlaczego przyjechałeś? A on mówi, bo ta żona, odkąd mówi, że jest wierząca, jest lepszą żoną. I tak przyjechałem zobaczyć, z czego to się bierze.
Nie? Że jeżeli rzeczywiście autentyczne jest nawrócenie, to w ludziach rodzą się pytania, właśnie w tych niewierzących. Skąd to się bierze, że ten człowiek jest jakimś lepszym człowiekiem? Że jest lepszym mężem, lepszą żoną, lepszą córką, lepszym ojcem, mamą. Jakby dlatego, że znam Pana Jezusa. Nie, że wiele słów, że coś tam, nie wiem, pokazuje, transparenty, nie wiem co, tylko że w codzienności nagle ktoś drugi doświadcza, że mu jest ze mną lepiej. Dlatego, że jestem wierzący, że znam Pana Jezusa, że mam z Nim jakąś relację. I tak naprawdę w tym się okazuje też to, co nazywamy naszym osobistym charyzmatem, czyli jakąś moją misją w tym świecie, która jest niepowtarzalna. Bo tak jak się mówi, że każdy z nas ma inny odcisk palców, <laughs> więc jesteśmy niepowtarzalni, z czego czasami korzysta policja, <laughs> prawda? Ale no właśnie przez to, że ja jestem niepowtarzalny czy niepowtarzalna, to Bóg dla mnie też ma niepowtarzalne dary, charyzmaty i też niepowtarzalną misję, którą chce mi powierzyć. I kończąc tę rekolekcję, chciałbym wam przeczytać fragment, który znalazłem w adhortacji papieża Franciszka Gaudete et Exsultate, to jest 24 punkt, który mógłby być i dla mnie, i dla was życzeniami na koniec tych rekolekcji. Niech Bóg da, abyś umiał rozpoznać, jakie jest to słowo, to orędzie Jezusa, które Bóg chce powiedzieć światu poprzez twoje życie. Daj się przemienić, daj się odnowić duchowi, aby to było możliwe. I aby w ten sposób twoja cenna misja nie została utracona. Pan ją dopełni również pośród twych błędów i złych chwil, pod warunkiem, że nie porzucisz drogi miłości i zawsze będziesz otwarty na Jego nadprzyrodzone działanie, które oczyszcza i oświeca. Wydaje mi się to bardzo pięknie ujęte, do czego Bóg nas zaprasza i jak chce nas prowadzić. To, co przeżywamy podczas tych rekolekcji, mam nadzieję, może być jakimś kolejnym impulsem, że warto.
Że idąc tą drogą i czerpiąc z tej miłości, którą Bóg dla nas ma i czerpiąc z tych wszystkich łask, które dla nas przygotował, że możemy, idąc Jego śladem, krok po kroku, dojść nie tylko sami, ale razem z innymi do Królestwa Bożego. Czego sobie i wam życzę. Amen.